Siemanko, ja jestem Patryk i chcieliśmy dziś z wami porozmawiać trochę o drifcie. Kierownica mi się poluzowała, <laughs> muszę dokręcić. Zajmuję się amatorsko w sumie driftem. Jeździmy sobie z chłopakami, robimy sobie takie luźne pojeżdżawki, no i też czasami zdarzy się wyskoczyć na zawody. Teraz w tym sezonie zbudowałem to E36 razem z ziomeczkami, którzy bardzo mi pomogli. No i mam zamiar wystartować w Drift Open w klasie Pro AM. Tak naprawdę, żeby zacząć zabawę z driftem, do nauki myślę, że wystarczające jest 2,5 litra, chociaż te 170 koni, to już można całkiem spoko pojeździć. Sam zaczynałem od takiego motoru i w sumie zaczęła się tak moja przygoda. Co do samego auta, to wiadomo, tył napęd, dyfer spawik. Różnica między otwartym a zamkniętym dyfrem jest taka, że zaspawany dyfer zawsze kręci oba koła równo i tak samo z tą samą siłą, a otwarty dyfer tutaj nam zawsze kręci to koło, które ma lżej, pozostawiając to, co ma ciężej, bez takiej siły. Tutaj mamy trochę więcej tego skrętu, ale jak wleci jeszcze lepszy zestaw, to będzie dużo, dużo większy. W zestawy wchodzą wahacze, całe zwrotnice, drążki i do tego jeszcze adapter oraz górne mocowanie amortyzatora, który ma regulację pochylenia koła. Co do wnętrza, no to taki standard, dwa kubełkowe fotele, pasy szelkowe, hydrauliczny ręczny, który nam blokuje tylne koła. Możemy zawsze sobie zainicjować drift lub ewentualnie podcinać sobie gdzieś podczas zakrętu lub też jak lecimy w parze, żeby kontrolować to, w jakim kącie auto leci i tak dalej. Short shifter, tak aby nam biegi łatwo wchodziły, bo nieraz na seryjnym zdarzyło mi się zamiast trójki jedynkę wbić i to było trochę bolesne. Tutaj w tym aucie do pełni szczęścia brakuje nam jedynie co, to klatki. No i tak naprawdę już wtedy mamy solidnie skończone auto. Co do samej jazdy, to gdy wprowadzimy auto w poślizg, czyli co, na przykład jedziemy drugim biegiem, dajemy sobie gaz w opór, lekko możemy kopnąć w sprzęgło, wtedy auto wpada nam w poślizg i co my wtedy robimy? Wtedy zamiast w lewo skręcać kołami, skręcamy w prawo, kontrując koła. Kontrolujemy poślizg gazem oraz skrętem. Dokładając na przykład gazu, kładziemy bardziej auto, czyli wpadamy w coraz większy kąt. Odejmując gazu, auto nam będzie się prostowało. Wiadomo, to też zależy, jak bardzo będziesz tą kierownicą kręcił, ale no to jest synchronizowany ruch, czyli gaz musisz równie dobrze operować z kierownicą, bo to bardzo ważne.
Vader.